Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Ciekawych Przypadków. W dzisiejszym odcinku BMW serii 3. No, dość młody, fajny, ciekawy egzemplarz. Jest to generacja G20, samochód z 2018 roku, jednostka dwulitrowa benzynowa generująca moc 258 koni mechanicznych. Samochód przejechał 128 tysięcy kilometrów, jest wyposażony w manualną skrzynię biegów, w nadwoziu sedan. Co mamy w opisie?
Pobierz naszą wtyczkę i sprawdzaj historię szkód pojazdu bezpośrednio w ogłoszeniu. Link w opisie filmu.
Samochód jest sprowadzony z Niemiec, zaznaczył, że już zarejestrowany w kraju od pierwszego właściciela, bezwypadkowy, serwisowany w ASO. Do sprzedania posiadam auto BMW G20 330i. Auto było zakupione w Niemczech i jestem pierwszym właścicielem jak i w Niemczech, tak i w Polsce. Auto jest zarejestrowane i ubezpieczone, gotowe do jazdy, bez wkładu finansowego. Auto bez żadnych wycieków, serwisowane w Niemczech i w Polsce. Autem głównie poruszam się po Niemczech. Auto miało dwie szkody parkingowe, ale zostały usunięte w serwisie i nie mają w żaden sposób wpływu na sam samochód, ponieważ były to zarysowania, gdzie posiada na to stosowną dokumentację. Auto bardzo dobrze wyposażone, posiada M-pakiet, pełną elektrykę, tutaj ma na myśli chyba wyposażenie, sterowanie gestami, klapa tylna otwierana elektrycznie, czytanie znaków, aktywny tempomat, inteligentne światła laserowe, head-up, asystenty pasa ruchu, kamery 360, więc tutaj jeszcze troszkę podał nam wyposażenia. Na ile on wycenia ten samochód? No cena 115 tysięcy złotych. Według portalu ogłoszeniowego no cena mieści się powyżej średniej rynkowej, no ale skoro samochód jest serwisowany, bezwypadkowy, od pierwszego właściciela, z niewielkim przebiegiem, no to pewnie jest wart tego. Zaraz połączę się z ekspertem Filipem. Miał okazję tutaj wykonywać test Maxi, sprawdzać ten samochód dla naszego klienta. Omówimy sobie wspólnie przebieg oględzin.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Filipie, słyszymy się?
Halo, halo, tak, cześć.
Cześć, witam Cię. Słuchaj, właśnie nagrywam kolejny odcinek z serii Ciekawych Przypadków. W dniu dzisiejszym BMW serii 3. Przybliż nam proszę, jak przebiegły oględziny, o czym sprzedawca raczył Cię poinformować lub nie. No i przede wszystkim podsumujemy sobie, czy ten samochód jest godny zakupu. Nasz klient dobrze wytypował go, będzie się cieszył nowym nabytkiem, czy też no niestety nie będziemy mogli go polecić, będzie musiał sobie poszukać czegoś innego.
Tomku, doskonale kojarzę to BMW. Najbardziej utkwiło mi w pamięci to, że przede wszystkim samochód nie miał jednej albo dwóch szkód niewielkich, które są widoczne na zdjęciach z jakiegoś portalu sprzedażowego i udało mi się to, powiedzmy, wykryć, tak?
No właśnie widzę, że tutaj w raporcie zamieściłeś te zdjęcia, pewnie sprzedawca Ci tutaj udostępnił do wglądu, była tutaj i z lewej, i z prawej strony te uszkodzenia i widziałem i zderzak, i drzwi i tak dalej, tutaj nasi widzowie na pewno też to zauważą, no ale jestem już bardzo ciekaw, co tam jeszcze udało Ci się znaleźć.
Tak, i powiem więcej, jeszcze sprzedawca pokazywał mi filmik, który miał uwiarygodnić te niewielkie szkody właśnie z obu tych stron, ale muszę powiedzieć, że samochód może mieć jakieś wady lakiernicze, może mieć wady blacharskie w jakimś tam ograniczonej wielkości, nie wpływające na bezpieczeństwo przede wszystkim auta.
Mhm.
Tutaj odnośnie tego przypadku muszę powiedzieć, że często zdarza mi się nie sugerować właśnie takimi zdjęciami albo przedstawianymi tak jak tutaj przez sprzedawcę, albo czasami nie wyszukuję nawet danych dostępnych, czy tam zdjęć dostępnych w bazach danych, dlatego że wyszukuję takie zdjęcia po oględzinach, aby się utwierdzić co do już efektów, ale moich oględzin.
Mhm.
Dzięki takiemu działaniu, takiej metodzie działania nie skupiam się na jednym aspekcie samochodu, tak, gdzie jest sugerowane, że była taka i taka szkoda, a dzięki temu po prostu oglądam całe auto od A do Z. To już przejdę do clue. Clue polega na tym, że wszystko wydawało się pięknie, ładne z tym samochodem. Owszem, tam drobny, drobny lakier był gdzieś tam położony na lewych przednich i prawych tylnych drzwiach i to jest wszystko dopuszczalne, prawda? Więc trudno oczekiwać od używanego samochodu, że będzie całkowicie gdzieś tam nie doznało otarć, rys albo drobnych defektów blacharsko-lakierniczych.
Mhm.
Ale słupki dachowe przejrzałem miernikiem dokładnie i okazało się, że na słupku dachowym i w tylnej części lewego nadkola, we wnęce drzwi, w okolicach siedzenia tylnego lewego pasażera, okazało się, że nie ma powłoki cynku. Wszystko jest, powiedzmy, w ramach grubości lakieru w porządku, od 90 do 150 mikrometrów, ale brakuje i to właśnie w tych newralgicznych miejscach powłoki cynku, a to wskazuje bezsprzecznie na to, że w tych miejscach auto było spawane, tak?
Mhm.
Ktoś po prostu wyczyścił blachę, aby dobrze zespawać, nie położył warstwy cynku, zresztą nawet jakby ją położył, to miernik raczej wskaże pewne braki w tej warstwie cynku. No i tak to zostało zespawane i pomalowane pięknie, ładnie.
Cenna uwaga, powiem Ci też, Bo tak jak wspomniałeś, pod czujnikiem wydaje się, że jest wszystko w porządku, warstwa jest zbliżona do warstwy oryginalnej. No i tutaj nie mając wiedzy, nie mając doświadczenia, można by było to bardzo łatwo przeoczyć.
Tak, tak. No i takie braki powłoce cynkowej no, wskazują ewidentnie na coś poważniejszego niż próbował sprzedać mi w historyjce, prawda, właściciel tego samochodu. No bo i zdjęcia, i próba pokazania mi filmiku i przekonania mnie, że filmik dokumentuje te szkody, no nijak się ma do tego, że to przecież jest aż uszkodzony słupek dachowy i słupek tylny C, tak, czyli słupek B i C. No to są przecież elementy konstrukcyjne, one tak z siebie same nie ulegają łatwemu uszkodzeniu. Też jest kolejną istotną rzeczą to, że takie auto po tego typu szkodzie no, może tracić geometrię.
No sprzedawca tutaj, jeżeli to się też potwierdza, w ogłoszeniu pisał, że on jest pierwszym właścicielem, samochód został kupiony w salonie w Niemczech, jest pierwszym właścicielem tam, jak i tutaj w kraju. No to tak dobrze to ująłeś, no próbuje nam trochę mydlić oczy, pokazuje nam jakieś tam zdjęcia, próbuje nas w pewnym stopniu odwieść, no bo skoro jest pierwszym właścicielem, to on dobrze wiedział, co w tym samochodzie było uszkodzone, jakie były szkody, jakie były robione naprawy. I tak jak mówisz, troszkę jakimiś filmikami, troszkę takimi zdjęciami niegroźnymi, które ci faktycznie pokazał, jakieś tam obcierki na zderzaku, jakieś tam zagniecione drzwi przednie prawe, no to są drobnostki. Natomiast tak jak wspomniałeś, no tutaj już elementy konstrukcyjne, które były naprawiane, o tym nie było ani mowy, ani wzmianki, ani nic, więc no nie do końca tutaj już sprzedawca z nami jest szczery. A powiedz mi, we wnętrzu, czy coś zdradzało, na przykład właśnie ten wyszczał tych poduszek, kurtyn, ewentualnie napraw tych elementów lub wymian, czy to było tak zrobione sensownie, że ciężko było się dopatrzyć, czy też może nie?
We wnętrzu nie było żadnych oznak naprawiania. Owszem, były oznaki tej, powiedzmy, odkręcania błotników, maski, no ale to wiadomo jest, że to przecież mógł sprzedawca tłumaczyć, że to właśnie odkręcałem maskę, odkręcałem błotnik podczas tych drobnych kolizji. Także no tutaj ta naprawa naprawdę została zakamuflowana w dosyć dobrym stopniu. I wracając do tego, że tak jak wspomniałem, oględziny dokonuję do końca, no bo to po prostu takie moje zadanie, od A do Z wszystko przeprowadzić zgodnie z procedurą i z najwyższą starannością. Przy oględzinach podwozia okazało się, że jest drobna usterka, zapocenie na prawej tylnej półosi napędowej, a podczas jazdy próbnej wszystko pięknie, ładnie się prowadziło, ale było słychać stuki przy skrętach kół, a to świadczy o tym, że prawdopodobne jest, że do wymiany będzie przegub napędowy któryś. Poza tymi drobnymi rzeczami, no i oczywiście tą istotną wadą naruszenia konstrukcji samochodu, no to samochód prezentuje się naprawdę, tak jak powiedziałem na wstępie, ślicznie.
Niebieski, ładny, wyczyszczony. Na pierwszy rzut oka, nawet na drugi, nawet na trzeci rzut oka naprawdę auto świetne.
Mhm. Czyli dobrze, podsumowując, tak jak wspomniałeś, samochód w Twojej opinii nie może zostać polecony.
W mojej opinii zdecydowanie nie. Ja nigdy nie polecę samochodu, w którym została naruszona konstrukcja i w którym zostały aktywowane poduszki powietrzne, systemy tak zwane SRS, no bo moim zdaniem bezpieczeństwo jest najistotniejsze. Ja nie mogę zagwarantować, czy jeżeli nawet ktoś wymienił poduszki powietrzne na nowe, podkreślam nowe, ale całkowicie nowe,
Mhm. Tak, nie mówimy tu o żadnych regenerowanych zamiennikach, używkach i tak dalej.
tak, no nie jestem w stanie zagwarantować, że po pierwsze taka nowa została włożona i sprawdzona, no chyba że ta naprawa byłaby przeprowadzona w autoryzowanej stacji obsługi i na to byłyby oczywiście faktury, dokumenty.
Mhm.
No to wtedy oczywiście jest szansa, że to ten samochód będzie chronił pasażerów w kolejnej kolizji, wypadku.
Mhm. A sprzedawca miał jakieś dokumenty, czy tylko tymi zdjęciami się podpierał? Pokazał jakieś faktury, jakieś dokumenty, jakieś rachunki?
Rachunki tak, faktury tak, ale to tylko za czynności serwisowe, tak. Autko było rzeczywiście pod kątem takim bieżącym, eksploatacyjnym ładnie utrzymane, tak.
Okej.
Wymiany olejów tutaj były dokonywane w niedużych odstępach czasowych i przebiegowych, ale no, oczywiście na jakąś grubszą naprawę nie miał faktur, no bo to by tylko przecież świadczyło o tym, że auto miało poważną szkodę.
Mhm. Okej, super, fajnie. Dzięki Ci jeszcze raz za szczegółowe podsumowanie, omówienie raportu. Zgadzam się z Tobą jak najbardziej. No, samochód nie może być przez nas polecony, choć samochód jest fajny, technicznie nie jest zły, jest pilnowany, jest serwisowany, natomiast przede wszystkim, tak jak mówiłeś, bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Nie mamy tutaj pewności, czy właśnie system poduszek powietrznych w przypadku następnej jakiejś kolizji, wypadku zostanie prawidłowo się uruchomi i zapewni nam i naszym pasażerom bezpieczeństwo. Więc tu jest zbyt duże ryzyko, nie ma tutaj pewności. W naszej opinii samochód nie może być polecony. Więc jeszcze raz dzięki wielkie, będę się na pewno z Tobą jeszcze kontaktował przy kolejnych odcinkach z serii Ciekawych Przypadków i do usłyszenia. Trzymaj się, pozdrawiam Cię, cześć.
Dzięki, Tomku, cześć.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Więc drodzy widzowie, nie przedłużając, dajcie proszę znać, co sądzicie. Cena, samochód, zdjęcia, opis, rzeczywistość. W tym przypadku jest jeszcze jedna rzecz. Sprzedawca próbuje nas odwieść Od tego, żebyśmy się nie skupiali. Pokazuje nam zdjęcia z niewielkimi uszkodzeniami, pokazuje nam filmiki. Większość by sobie pomyślała, kurczę, fajny, uczciwy sprzedawca. Wszystko nam pokazał jak na dłoni, co będziemy dalej szukać, co będziemy dalej sprawdzać. Mamy historię, wiemy jakie były szkody, samochód ładny, fajny, bogato wyposażony. Bierzemy. Jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach, a tutaj grubsze tematy wyszły właśnie podczas oględzin. Dajcie znać proszę w komentarzu, co sądzicie o takim podejściu, co sądzicie w ogóle o tym egzemplarzu. Zgadzacie się z nami, czy jednak nie i kupilibyście sobie ten samochód i użytkowali i dla Was by był to bezpieczny egzemplarz, gdzie nie balibyście się nim poruszać na co dzień z całą rodziną. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie nasz kanał i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków serii Ciekawych Przypadków. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć!